Administracja i papierologia w spółce z o o przeraża Cię i dlatego nie chcesz jej założyć, obawiasz się tego, to posłuchaj dzisiejszego nagrania i zobacz, jak można to uprościć. Administracja i papierologia w spółce z o o rzeczywiście może być problemem, ale można to bardzo prosto zrobić. Mianowicie dbasz o dokumentację od samego początku, to jest pierwsza rzecz. Druga to tworzysz swoją księgę udziałów, księgę uchwał i po kolei wpisujesz wszystko to, co dzieje się w Twojej spółce. Zazwyczaj aż tak dużo w nowej spółce się nie dzieje i jest to do ogarnięcia. Możesz także stworzyć swoje szablony dokumentów, wzorów uchwał, które będziesz stosować na bieżąco. Na samym początku jednak zalecam Ci, abyś zlecił albo zleciła tą pracę prawnikowi. On przygotuje Ci te wszystkie dokumenty, a Ty później będziesz mógł czy mogła po prostu działać w spokoju. Jeżeli nie wiesz, kto mógłby dla Ciebie takie dokumenty przygotować, to zapraszam Cię do kontaktu. A jeżeli chcesz założyć spółkę z o o i nie wiesz, czy to temat dla Ciebie, to także koniecznie daj mi znać i skonsultuj swoją indywidualną sytuację z radcą prawnym. Wszystkiego legalnego.